Witamy, witamy. Znowu Inazuma. I o kurwa, chłopcy, zmieniamy kamerę. Nie, nie w tą, w tą, dobra. I kolejny odcinek tak z Inazumy tym razem. Chyba już w tym odcinku będzie nasz pierwszy tak poważny mecz, chyba. Ale dobra, gadamy. Ja oczywiście nie będę tego czytał, już wiecie z poprzedniego odcinka, że nie chce mi się.
Glad you could all make it. Now listen up.
Coach Hillman, tell us, please, what, what are we all doing here?
Today, I have an important announcement to make. You've all been given the chance to represent your country.
Represent our country? What do you mean, Coach Hillman?
Dobra, widzieliście już tą krótką cutscenkę i
This year sees the first ever International Football Frontier Tournament, featuring teams from all over the world. It will be known as the Football Frontier International, or F F I for short.
F F I.
It's a competition to find the best team on the planet.
Ja to zawsze źle mówiłem.
And you boys.
Us? Candidates? All of Japan? Really? Is it really true, Coach? No way! We're gonna take on the world!
Ja mówię, ja już to grałem no trochę, ale powiem wam tak. Nie było, nie było tak, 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 tak fajnie. Ciągle przegrywałem. Pierwszego meczu nie mogłem zrobić. Przegrałem ten mecz pierwszy. I zobaczymy te, te, i teraz dopiero zobaczymy, czy ten mecz uda mi się wygrać, bo zagrałem tylko jeden mecz. Ten, co będzie za chwilę. Mam nadzieję, że będzie za chwilę. Czekaj, ta cięcie. Po cięciu to u nas jest tradycja, że cięcie. Okej, gramy dalej. Czemu w ogóle już nie ma Hillmana? Czego? Hillman to tak był taka, taka zajebista postać. Tak, tak źle ją. Mieli mnie wyjebane już potem. To właśnie było błąd.
Jestem ciekawy, kto wygra ten mecz. Wcześniej przegrałem, ale strzeliłem im bramkę. Przegrałem trzy do jednego. Zobaczymy, jak będzie teraz. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie. A z kim mam porozmawiać? Okej. Okej. Okay. Menadżerka.
I trust you will make your new manager feel very welcome. This is Camelia Travis.
Pleased to meet you, everyone. Whoa! Cam Cam! It's you, isn't it? You're Cam Cam. You remember me, right? It's me, Mark, Mark Evans. <laughs> Don't you remember? You know Cam Cam, what everybody used to call me back then. Um, so your name's Mark? That's right! Football Mad Mark! I'm really sorry. You've mistaken me for someone else. <gasps> But, but, sh- surely not.
Nie zna go. Dobre. Kto lubi Scottiego? Bo ja go nienawidzę, wybaczcie mi. Wkurpip mnie. Willy? Czy to jest ten jego brat bliźniak? Czy kuzyn? Nie wiem. Kurde, nie wiem. Dobrze. Ja już chcę normalnie zagrać ten mecz. Ten! O nie. No teraz czy za chwilę, bo ja już nie wiem. Okej. Spoko. Tam mam, okej, strzałkę. A, tu są. Siłka. Siłka, dobra rzecz. Jedzonko, też dobra rzecz. I nic więcej, okej. Super. A nie, jest, jeszcze są pokoje tam. Nice, ubranka. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu.
Dobra, teraz idziemy na siłkę, idziemy sobie potrenować teraz. Happy, happy birthday. Co tam robią? Kurde, ale naprawdę mega mnie ciekawe, kto wygra. Nie, to są te wspomnienia. Chyba. Albo gada, albo wspomnienia. Kto wie. Czekaj, to, czekaj, to, bo wam wołają. No, jesteśmy, dobra. Gramy. Mm. Ty, Dawid i ta. Mm. Celia. Walić to. Zapomniałem. Następny odcinek będę wiedział, jak ona się nazywa. Na stówę. Dobra, chodźcie, już gramy. Już. Nuda na... What the fuck? Magia. Hmm, jesteśmy w strajkach. Super. Co? Co tam jest? A. Skrzynka. No kurde. Tu. Woda. Woda, woda, zdrowia doda. To nie jest coś fajne. Mm, nie wiem gdzie iść. A, tam mogę. Dzięki strzałko, bo jeszcze by nie wiedziałbym, co mam zrobić. E, tu? Tak, tu, chyba. Tam była skrzynka. Niam, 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 skrzynka. Dobra, idziemy dalej. Czyli to kolejna skrzynka, jaki fart. To, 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 a nie, jak to się nazywa? Tam. I co tu jest? Dobra. Dalej, dalej, dalej.
Ale nie jedz na apon, człowieku.
Dobra, szybko, szybko. Nie wiem, zadecydujcie, jakie chcecie odcinki, krótkie czy długie, bo za chwilę chyba kończymy. Dzisiaj nam mam sił robić odcinku. Od razu po szkole i co? Kurde, kto lubi tę piosenkę, daj łapkę w górę. Ta piosenka jest zajebista. Tu, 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 tu. Nie no, mówię to ludzie, ta piosenka jest zajebista. Tu, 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 tu. Naprawdę, ten kto zna tą piosenkę ją lubi. O nie! Największy, że tak powiem, największy kutas w świecie Inazuma Eleven. Nienawidzę go. Ja, on jest jeszcze gorszy od tego. Jak on miał? Ten, co tra- trenował Brazylię. Nie wiem, czy on trenował Brazylię, czy on miał Brazylię. Nie wiem. Ale w każdym razie zapomniałem, jak się nazywa.
Julka, będziesz oglądać banie?
I dzisiaj będziecie mieć dwa odcinki w jednym. Bo wczoraj nie było odcinka. To dzisiaj będzie. Albo z Clasha, albo jeszcze z Inazumy. Okej. Czy będzie już teraz mecz? Ludzie, już teraz mecz. Teraz mecz będzie. Zobaczę, tylko sobie zobaczę, jakie oni ataki mają. Wy nie będziecie tego widzieć, ale ja będę. Okej. No to za. Tylko ma ten. Dobra. Odwrotne tornado Dragon Z. Smoczy cios. Uuu, Colt ten, dash. Mur. Sami boost. Ten nie ma i ma sumo ten. O nie, on nie ma żadnych innych technik. Dobra. O, friendly nam się zmieniło. Judas. Tam jest skrzynka. Co to jest? Kto widzi ten plakat? Pokażę go moim magicznym rysikiem. Tu. Kto go widzi? Nie wiem, przybliżę trochę to. Nie wiem, czy wy to widzicie, czy nie. Ściszymy trochę. Idziemy dalej w świat. What the fuck?
Atakują dzikie Rumuny! Dzikie Rumuny atakują. Dobra, trzeba zniszczyć dzikie Rumuny. Dzikie Rumuny na zniszczenie. O, mam tego. Frosta. Kurde, no nie będę się z nimi tego. Co to on ma? Co to jest? What the fuck? Co to było? Dobra, jest Kevin. Jest Frost. Strzał! Dobra, bez techniki. Jedziemy. Jeb! I gol! Keep on the rush. The win. Dobre. Zniszczeni. Porąbani w trymiga. Dobra, spier papier. Kurde, miał być krótki odcinek. Miał być max, miał być max dziesięć minut. Aż mam więcej. Czemu dostałem S M S? Przecież stoję obok. Po co mi S M S? O, Scotty. Dobra, szybko zakończymy to. Jak będziemy mogli zrobić, to to zakończymy. Dobra, walę to! Wy też nie czytacie. Nie pozwalam wam. No nie, znowu to zajebista piosenka. Nie, to chyba ta syna. Te, czekaj. Kurde, miałem się jej nauczyć. Jej imienia. Hel Helio. Helio, no. I Helio zostaje uratowana przez jakąś dziewczynę, albo nie wiem, kto to jest. Nie ma jej imienia. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty! Oreł? Nie oreł. Nie wiem, co to jest, ale dobra. <laughs> Dobra, szybko. Nie wiem, czy kogoś interesuje ta fabuła, czy nie. Mnie na pewno nie. Jak kogoś to interesuje, niech idzie sobie kupić tą grę i niech przeczyta całą fabułę. Ja no i tak wam trochę tej fabuły pokażę, więc... O, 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 dobra, kończymy. Czekaj, to tylko zmienię sobie tego friendów. Bo mi się te friendy nie podobają. No, tyle friendów mamy? Okej, skoro mam tyle friendów. Friendów mamy. Dobra. Sakumę. Nie.
Eee, w sumie Maxa nigdy nie użyłem, więc mogę sobie to raz. No raz! Eee, czekajcie, bo trzeba to tak fajnie zakończyć, a nie, bo teraz nie widzicie mnie tak fajnie. Ku- o, dobra, macie jeszcze jeden taki krótki meczek. Nice. No serio nie trafiłem. Dawaj, strzelaj, Max. Rozwal ich. Kip. Dobra, gol, gol, super, super. Tak szybko dostajesz trzeci level? Nice. Dobra, i w takim oto składzie zakończymy ten odcinek. Na początku Mark, potem Xavier, potem Max i potem Frost. Czy tam Bóg, jak chcecie. I do zobaczenia w następnym odcinku. I myślałem, że teraz będzie mecz, ale nie ma i nara.